Cześć i czołem. Witam Was w kolejnym filmie na kanale Notopstryk. Dziś porozmawiamy sobie o trzech obiektywach od Voigtlandera z serii Nokton. Co to, po co i z czym to się je? O tym dzisiaj sobie porozmawiamy. Voigtlander. Brzmi jak zaklęcie z uniwersum Harry'ego Pottera. Gdy dodamy do tego słowo Nokton, to nadal nic nam to nie mówi. Zapytacie, co to oznacza? Też mnie to ciekawiło, więc to sprawdziłem. Wszystko wzięło się z języka Esperanto. To sztuczny język stworzony pod koniec dziewiętnastego wieku przez polskiego lekarza. A więc to, co mogę Wam zdradzić, to to, że w języku Esperanto nokto oznacza noc. Teraz nikogo nie zdziwi, że obiektywy, które sobie dziś omówimy, zostały stworzone do robienia fotek w nocy. Mając do czynienia z oznaczeniem Nokton, wiemy, że konstrukcja Voigtlandera jest o świetle poniżej f jeden pięć. Co ciekawe, pierwszy obiektyw z tej linii powstał już w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, czyli ma on dobre siedemdziesiąt lat. Więc jakby nie patrzeć, może wasi dziadkowie go używali. Wtedy te obiektywy świetnie radziły sobie w nocy. Jak na tamte czasy oczywiście. Dzisiaj, kiedy mamy do czynienia z dużo bardziej zaawansowanymi technologicznie aparatami, nocna fotografia w przypadku tej serii schodzi na drugi plan, a na pierwszy ich przepiękna płytka głębia ostrości i plastyczne rozmycia. Dzisiaj pokażę Wam trzy szkła od Voigtlandera, wszystkie z serii Nokton z mocowaniem Canon R F. czterdzieści milimetrów o świetle jeden dwa, siedemdziesiąt pięć milimetrów o świetle jeden pięć i naszą gwiazdę wieczoru, czyli pięćdziesiątkę o świetle jeden zero. Wszystkie obiektywy, które dostałem do testów, są z mocowaniem R F. Oczywiście, jak to Voigtlandery, są szkłami manualnymi, ale mimo tego wyposażone zostały w elektronikę, więc obiektyw komunikuje się z korpusem, dzięki czemu możemy korzystać z takich funkcji jak potwierdzenie ostrości, wsparcie dla systemu stabilizacji obrazu, czy przekazywanie danych E X I F, czyli wszystkich informacji o użytych ustawieniach. Jakość tych obiektywów, jak przystało na tego producenta, to oczywiście najwyższa możliwa półka. Biorąc je do ręki, czuć, że jest to wysokiej jakości produkt. Konstrukcja jest solidna i w pełni metalowa. Mamy tutaj pierścień ostrości, który chodzi z lekkim, przyjemnym i bardzo płynnym oporem.
W zakresie stu osiemdziesięciu stopni, co pozwala nam bardzo precyzyjnie ostrzyć. W równie satysfakcjonujący i płynny sposób chodzi tutaj pierścień zmiany wartości przysłony. Oczywiście możemy go ustawić w dwóch trybach: płynnym oraz skokowym. Klik przy zmianie skokowym jest przyjemnie płynny. Sposób zmiany trybu jest dosyć oryginalny. Nie spotkałem tego jeszcze w żadnym innym obiektywie. I szczerze mówiąc, do momentu, aż nie zrobiłem dokładnego researchu, nie wiedziałem, że mamy tutaj możliwość przełączenia się między klikiem a płynną zmianą przysłony. Żeby zmienić tryb, wciskamy przedni pierścień i obracamy go o sto osiemdziesiąt stopni. Minimalistyczne markery w postaci kropeczki oraz kreski informują nas, w jakim trybie aktualnie jesteśmy. Podczas zmiany ostrości front obiektywu fizycznie się wysuwa. I jak to często ma miejsce przy zmianie ogniskowych w obiektywach zmiennoogniskowych. Dostajemy tutaj dwunastolistokową przysłonę, która gwarantuje nam perfekcyjnie okrągły bokeh przy niższych wartościach przysłony. Wszystkie trzy szkiełka są w miarę małe i kompaktowe, ale jak na swój rozmiar ciężkie. Co jeszcze bardziej utwierdza nas w przekonaniu, że to solidne szkło. Mimo niewielkich rozmiarów bardzo przyjemnie się z nich korzysta. Oczywiście wszystkie te trzy obiektywy pokrywają nam matrycę pełnoklatkowych aparatów. Konstrukcja nieco różni się od y, odpowiedników tych samych szkieł z mocowaniem pod Nikona czy L-mount. Tym samym minimalna odległość ostrzenia na różnych mocowaniach ma różne wartości. W przypadku obiektywów R F wygląda to następująco. czterdzieści jeden dwa ostrzy od trzydziestu centymetrów, pięćdziesiąt ostrzy od czterdziestu pięciu centymetrów, a siedemdziesiąt pięć milimetrów ostrzy od pół metra. Najpopularniejsi producenci obiektywów w dzisiejszych czasach dążą do perfekcyjnego, sterylnego obrazka. Laboratoryjna ostrość w każdym miejscu kadru, software'owa korekcja niedoskonałości szkła, to wszystko sprawia, że te wszystkie obiektywy są poprawne, nudne i cyfrowo perfekcyjne. Tacy producenci jak Voigtlander totalnie inaczej podchodzą do tematu. Zadaniem tych obiektywów jest nadanie obrazkowi niepowtarzalnego charakteru. Na niskich wartościach przysłony dostajemy zauważalną winietę oraz aberrację chromatyczną. Są to najłatwiejsze do skorygowania w postprodukcji wady obiektywów, ale w przypadku tych szkieł totalnie nie traktowałbym tego jako wadę. Nadają one niepowtarzalnego charakteru. Rozmycie, które produkują, jest niepowtarzalne i przepiękne. Ja zazwyczaj wychodzę z założenia, że Kowalski tak nie zauważy na moich fotkach różnicy pomiędzy wartością przysłony dwa osiem a jeden cztery czy jeden osiem. Więc dla mnie naturalnym wyborem na co dzień jest zmiana na ogniskowy obiektyw, który nie oferuje tak mocnego rozmycia.
Ale jak zrobiłem pierwszą fotkę pięćdziesiątką na wartości przysłony jeden zero, to totalnie się w niej zakochałem. Żałuję, że tak krótko miałem do czynienia z tymi obiektywami, bo z ogromną przyjemnością wykorzystałbym je w innych moich projektach foto-wideo. Niepowtarzalne, piękne, miękkie rozmycie. No dobra, mamy tutaj tyle pozytywów, ale jakie są słabe strony tych szkieł? Można to w sumie uznać zarówno za wadę, jak i zaletę, w zależności od tego, jak podchodzisz do swojej fotografii. Ale dla mnie największą zmorą jest ostrzenie manualne. Nie zrozumcie mnie źle. To nie jest tak, że brakuje mi umiejętności, czy po prostu jestem leniem. Bardzo często, nawet przy moich obiektywach z autofokusem, korzystam z ostrzenia ręcznego. Ale przy obiektywach o wartości przysłony jeden zero głębia ostrości jest tak niesamowicie płytka, że często podczas ostrzenia na twarz delikatne poruszenie przód-tył sprawi, że oko wyjdzie nam z pola ostrości, a w nie wejdzie na przykład ucho czy brew. Czym względem siebie różnią się te obiektywy? Pierwsza i najważniejsza kwestia jest oczywiście ogniskowa oraz światło, no ale to już mamy omówione. Oprócz tego różnią się od siebie delikatnie wielkością oraz wagą. Podczas obróbki zdjęć zauważyłem też, że siedemdziesiątka piątka daje nam delikatnie zimniejszy obrazek. Nie powinno to być dla nas problemem. Minimalna zmiana wartości na jednym suwaku powinna wyrównać kolor. Dodatkowo pięćdziesiątka na najniższej przysłonie produkuje zauważalną, mocną winietę. To również jest bardzo łatwe do skorygowania, więc nie ma się co martwić. Dla kogo są te obiektywy? To trudne pytanie. Na pewno dla świadomych i doświadczonych fotografów, którzy szukają kolejnej warstwy profesjonalizmu w postaci unikalnego charakteru obiektywu. Na pewno nie jest to szkło, które wybrałbym na realizację reportażu z dynamicznego wydarzenia, na którym liczy się szybkość pracy i ilość zrobionego materiału. Chętnie za to sięgałbym po nie raczej do spokojnych, przemyślanych zdjęć, gdzie mogę sobie pozwolić na powolne budowanie kadru oraz precyzyjne ręczne ostrzenie. Tak jak wspomniałem wcześniej, te obiektywy oferują nam niepowtarzalną plastykę i charakterystykę zdjęć, co zdecydowanie wynagradza nam brak autofokusa. W tym odcinku, tak samo jak w poprzednich, nie mogę nie poruszyć jednej z najważniejszych kwestii, czyli ceny. Cena omawianych obiektywów waha się od czterech tysięcy trzystu złotych do siedmiu tysięcy ośmiuset złotych. Skąd taka rozbieżność w cenie?
Nie mam zielonego pojęcia. czterdziestka jest najtańszą opcją. E, różnica między najniższymi wartościami przesłony moim zdaniem jest ledwie zauważalna. Jakość wykonania i jakość obrazka, który produkuje, jest równie dobra co pięćdziesiątki i siedemdziesiątki piątki, a w sumie po ogniskową czterdzieści milimetrów chętniej bym sięgnął. Daj znać w komentarzu, czy kiedykolwiek miałeś do czynienia z Noktonami. Jeżeli tak, to z jakimi i co o nich sądzisz. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki, że zostałeś do końca tego odcinka. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Pa. Cześć.